Litanie do siostry Faustyny Kowalskiej Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Faustyno, żywe świadku miłosierdzia Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Święta Faustyno, pokorna służebnica Jezusa wcelonego miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, posłuszne narzędzie ducha Pocieszyciela. módl się za nami. Święta Faustyno, ufna córko Matki Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, powiernica orędzia o miłosierdziu Bożym. Módl się za nami. Święta Faustyno, wierna sekretarko słów Jezusa Miłosiernego. Mów się za nami. Święta Faustyno, wielka apostołko, miłosierdzia Bożego. Módl się za nami. Święta Faustyno, szafarko Boga, bogatego w miłosierdzie. Módl się za nami. Święta Faustyno, darze Boga dla całego świata. Módl się za nami. Święta Faustyno, dostrzegająca dobroć Stwórcy w każdym stworzeniu. Módl się za nami. Święta Faustyno, wielbiąca Boga w tajemnicy wcielenia. Módl się za nami. Święta Faustyno, uczestniczko męki i zmartwychwstania Pana. Módl się za nami. Święta Faustyno, przewodniczko na drodze Jezusowego Krzyża. Módl się za nami. Święta Faustyno, spotykająca się z Jezusem w sakramentach świętych. Módl się za nami. Święta Faustyno, zjednoczona z ogłubieńcem swej duszy. Módl się za nami. Święta Faustyno, olśniona miłosierdziem Boga w życiu Maryi. Módl się za nami. Święta Faustyno, Miłująca Kościół, mistyczne ciało Chrystusa. Mów się za nami. Święta Faustyno, mocna prawdziwą wiarą. Mów się za nami. Święta Faustyno, wytrwała niezłomną nadzieją. Mów się za nami. Święta Faustyno, płonąca gorącą miłością. Mów się za nami. Święta Faustyno, piękna, prawdziwa pokorą. Mów się za nami. Święta Faustyno, Prosta dziecięcą ufnością, módl się za nami. Święta Faustyno, wzorze pełni, pełnienia woli Bożej. Mów się za nami. Święta Faustyno, przykładze ofiarnej służby. Mów się za nami. Święta Faustyno, opiekunko troskliwa duszka płańskich i zakonnych. Mów się za nami. Święta Faustyno, ochroną przed złem ludzi, młodych i dzieci. Módl się za nami, Święta Faustyno, nadzieją upadających i zrozpaczonych. Módl się za nami, Święta Faustyno, umocnienie chorych i cierpiących. Módl się za nami, Święta Faustyno, wspierająca ufnością w sercach konających. Módl się za nami, Święta Faustyno, ofiarująca się za grzeszników. Módl się za nami. Święta Faustyno, zatroskana o zbawienie wszystkich ludzi. Módl się za nami. Święta Faustyno, orędowniczko cierpiących w czyśćcu. Módl się za nami. Święta Faustyno, prosząca o miłosierdzie Boga dla całego świata. Módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przebacz nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który bładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módź się za nami, święta Faustyno, abyśmy życiem i słowem głosili światu orędzie miłosierdzia. Módlmy się, miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar życia i posłanictwo świętej Faustyny i za jej wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w postawie ufności wobec Ciebie i miłosierdzia względem bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.